Modlitwa przed mszą świętą. O Boże mój, staję przed ołtarzem Twoim, by Cię uwielbić przez nabożne uczestniczenie w tej ofierze mszy świętej. Wyznaję z pokorą, o Boże, że często przekraczałem przykazania Twoje i całą nadzieję pokładam w Tobie, boś miłosierdziem nieskończonym. Kocham Cię serdecznie, gdyż jesteś najwyższą dobrocią. Wyznaję z pokorą, o Boże, że często przekraczałem przykazania Twoje i grzeszyłem myślą, mową i uczynkiem. Bądź miłościw mnie grzesznemu, bądź miłościw, o Boże, bądź mi miłościw. Z największym zaufaniem zwracam się do Najświętszej Panny i świętych Pańskich, ażeby mi wyprosili Twą łaskę przenajświętszą. Serdecznie żałuję za grzechy moje i proszę Cię pokornie, najmiłościwszy i najlepszy Panie, o przebaczenie. Amen.